Koniec niepotrzebnych systemów w World of Warcraft, a przynajmniej na to się zapowiada. I w sumie to bardzo kurwa dobrze. Co mam na myśli, mówiąc niepotrzebnych systemów? Otóż chodzi o mechaniki gry będące ważną częścią głównego gameplayu, których implementacja nie była niczym dobrym i które często zostawały w obrębie jednego dodatku. No właśnie, bo jak to wyglądało przez ostatnie lata? Początków doszukiwałbym się w najlepszym dodatku, jaki kiedykolwiek powstał, mianowicie Warlords of Draenor, ale tam to jeszcze kurwa uszło. A feature, o którym mowa, to garrisony. Przez jednych lubiane, przez innych nienawidzone. Pamiętam, jak zapowiadali woda i byłem zajarany tym, że będzie można postawić garnizon w jakiej krainie się chce. Chuja w dupie mogłem postawić nie garnizon. Problemem tego systemu było zamknięcie graczy w ich instancjonowanym małym świecie, w którym robili wszystko, co trochę upierdoliło nam nieco z żywotności otwartego świata, ale spokojnie, garnizon to tylko kurwa preludium chujowych systemów, których fala miała dopiero nadejść. Rzuciłbym teorią, że w wodzie nic nie było do roboty, bo zamiast pracować nad wyciętym contentem, to wyjebali ten gówno dodatek do śmieci i przełożyli więcej pracy nad Legionem, w którym dość często pojawiały się nowości lepsze, jak reworki klasowe czy order halle, jak i te kurwa, które nie były zbyt fenomenalne, jak system legendarek, gdzie fajnie ci się grało, jak wydropiłeś bisową pierwszego miesiąca, albo chujowo, jak wydropiłeś bisową po kurwa piętnastu miesiącach, mimo grania osiem dni w tygodniu po dwadzieścia pięć godzin bez przerwy. A na pięćdziesiąt legend tylko dwie są użyteczne, co całkowicie zabija sens nazywania tego legendami. Mission Table, żeby ludzie nie tęsknili za bardzo za Garrisonem? Check. Z tym, że teraz nie był jeszcze aż tak zły jak w przyszłości. Nie zapominajmy o wspaniałych artefaktach, które wprowadziły drobnostkę nienawidzoną przez graczy. Przez oj kurwa długo. Nie zrozumcie mnie źle, odblokowywanie wyglądów było spoko, ale kurwa drobnostką jest nieskończony grind artefakt poweru. Działało to tak, że mieliście o tutaj taki kurwa nieskończony pasek expa, który po naładowaniu dawał wam kolejny level do broni. Już możecie sobie wyobrazić trzask dupy ludzi, którzy nie byli bezrobotni i nie mogli poświęcić życia, wbijając tego gówna, żeby ich artefakt był silniejszy. B F A. Tutaj to mieliśmy prawdziwą kurwa nawałnicę, oj kurwa. Kolejna iteracja stołu followerów, która tym razem była najchujowszym, co w życiu widzieliście. Check. Azerite Power sprawiający jeszcze większy trzask niż artefakt power? Check. Azerite Armory, czyli armor z talentami, gdzie wybieraliście jakieś zjebane oczka i na sześćset różnych shoulderów tylko ten jeden był dla was grywalny. W dodatku nie mogliście wybrać ich, dopóki nie sprzedaliście duszy diabłu dla farmienia Azerite Poweru. Check. Island ekspedycje, które zapowiadały się jak przygoda, a skończyły się jak coś kojarzone tylko z farmieniem Azerytu, a nie całą resztą, które oferowały. Check. Warfronty, system dający gigantyczne nadzieje, który okazał się chujowy i niedopracowany już po pierwszych pięciu minutach. Check. Benthic Gear z Nazjataru? Check. Nieszczęsne korupcje, które dawały wzmocnienia, których było kurwa w pizdę i każdy na trzech różnych poziomach, ale dropiły losowo i nigdy, po czym po tygodniach wprowadzili vendora korupcji, który nawet nie sprzedawał wszystkich naraz, tylko miał rotację złożoną z pięćdziesięciu tygodni. Oj tak, B F A było kurwa fenomenalne pod tym względem. No i Shadowlandsy. Blizzard zobaczył, że od jakichś kurwa pięciu lat na forum jest spamowane o chujowości nieskończonego player power grindu i go wyjebali, zostawiając anima, która player power nie daje, i w sumie to lubię ten system. Powracają legendy, Tak, te pięćset pomarańczowych itemów jak w Legionie i tym razem można wybrać, jakie chcecie craftować. No i na tym się skończy poprawianie implementacji. Zaczynamy równie pochyłą. Lecimy na kurwa Torghast, który był nam potrzebny do legend. Wspaniała, proceduralnie generowana wieża, która w swojej proceduralności miała tyle co nic. Karała was za najmniejsze błędy i zależnie czy akurat do waszej klasy dali fajne powerki, to była prosta i fajna, albo niegrywalna, a ludzie nie chcieli tam wracać, zanim Shadowlandsy się w ogóle kurwa pojawiły. The Maw, groźna endgame kraina, która została spierdolona po całości za pomocą systemu Eye of the Jailer, które dumnie kazało z The Maw po dwudziestu minutach wypierdalać i wrócić następnego dnia. Oj tak, pora przy okazji na kolejną iterację stołu. Tutaj już nikt za bardzo nie wie, o chuj z tym stołem chodzi. Zostawmy go, bo nadchodzi kurwa wisienka na torcie spierdolenia, czyli kowenanty. Wybieracie sobie kowenant dający wam skille, nie możecie ich za bardzo zmieniać dowolnie, dostajecie do tego jakieś kurwa soulbindy, z pizdy konduity na chuju, cooldown na wkładanie kamyczków w dziurę, a szkoda kurwa gadać. Wiecie, co łączyło te systemy? To, że musiały być wiecznie kurwa naprawiane przez cały dodatek, żeby ten nabierał grywalności i przyjemności i nie dość, że każdy ten niedziałający feature wymagał czasu, żeby go zaprojektować, to jeszcze trzeba było to gówno kurwa poprawiać przez cały dodatek, żeby chociaż od jego połowy dało się mniej więcej je zaakceptować. No i tutaj nadchodzi Dragonflight. Wiecie, czego nie dostajemy? A przynajmniej tak się zapowiada? Zgadza się, zewnętrznych systemów. Jedynym, którego na uparty można na ten moment podpiąć, jest Dragon Riding, ale o tym porozmawiamy w innym materiale. Odjebali z tym w skrócie fenomenalną robotę. Nie ma kurwa garrisonów, covenantów, island ekspedycji, torgastów. Zamiast tego są widoczne zmiany w core gry, czyli miejscach, gdzie potrzebuje ona tego najbardziej, które niezależnie od dodatku zawsze nam towarzyszą. Rework systemu profesji, który jest od dwudziestu lat już przestarzały. Teraz dostajemy specjalny gear do profesji, specjalne statystyki, stoły crafterskie w mieście. Rework systemu talentów, który spisywałem trochę na straty, jak go ogłosili, bo się bałem, że dostaniemy drugą wersję od tego gówna dający wam pięć procent staminy jako łudę wyboru, a zapowiada się, że dostajemy to, co mamy teraz, czyli talenty mocno wpływające na gameplay, ale w formie znacznie rozszerzonej. Jasne, dalej będzie to łuda wyboru, bo zawsze jest ta jedna, jedyna droga, ale im więcej dróg, tym więcej opcji używania ich w różnego rodzaju kontencie i tym większa szansa na zmianę bisowego gameplayu o trzysta sześćdziesiąt stopni, gdy wychodzi nowy patch, nowy buff, nowy nerf, nowy set. Więcej nie zawsze znaczy lepiej, szczególnie jeśli chodzi o najebanie systemu na systemy obłożone systemami. Dragonflight w tym momencie robią kilka rzeczy zajebiście dobrze, o czym sobie pogadamy w przyszłych materiałach. Niektóre są zdecydowanie do poprawy, o czym też powspominam. W tym filmie cieszę się po prostu z tego, że wpierdalamy niepotrzebne śmieci na rzecz skupienia się w kierunku rdzenia gry. Podobało się? Zostaw suba, lajka, daj znać, co myślisz o pozbyciu się przeładowywania gry nieudanymi pomysłami w obrębie jednego dodatku i zapraszam do opisu po link na Discorda. Siemano.